O nie, no odwrót są. To tu. To, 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 to. To jest repeat level action. A czemu to tak la laguje? O, już jest dobrze. Nie wiem, czekajcie. Coś jest nie tak. Ale what the fuck? Coś tu jest, co mu nie pasuje? A nie, no teraz dobrze. Dziwna sprawa, bo kija mi laguje i tu jakby są przedmioty, których nie powinno być. Coś mu się chyba pomyliło. Nie wiem, wiecie co? Dajmy następny level. Może ma skaszanione coś. O! O, to fajne. Shoot them, pop the balloons. Fajna ta woda. Woohoo! Woohoo! Co? Stop! Oj, skończyły mi się te... Aha, bo one się ładują. No, a ładujcie się. No dobra. I co, jak wszystkie zrobię, to co się stanie? Wygram? No już, dobra. Następny level. Macie wszystko? Ło! Co się dzieje? Ojoj! Za cztery punkty. O nie! Robin Hood. Ojo! Ojo! So, ale ty impressive, kurde. Jak score zero? Aha! A, dobra. Powtórka.
Och. No, pal się. No. Kurde, wszystkie podpaliłem. Powinno być git. Gdzie moja słuchawka? Dobra. To było fajne. To mi, ja lubię strzelać z łuku w tych grach, bo są super jest strzelać. Jo! Czekajcie. Muszę sobie nałożyć te. Jak w Bravehearcie. Ile jeszcze czasu, bo się spociłem. O kurde! Aż mi komputer wywaliło, przepraszam. Ja. Ło fuck. Przesadziłem. <laughs> Ojoj, ojoj. Komputerku. Włączę cię jeszcze raz. <laughs> Ja. Fajne, balony były super. Chyba spaliliśmy kartę graficzną Nvidia. Ja. No co tam? Zaraz, zaraz naprawimy to wszystko. I wracamy do gry. Powiem wam, strzelanie z łuku jest najlepsze. <laughs> Widzieliście, jak zrobiłem tego? Świderka nad głową? To było dopiero coś. Eee, eee, hmm, hmm. Aha, bo on mi teraz będzie puszczał ten, muszę wyłączyć. Nvidia, kurde, Fan V R House i spalona, spalona karta graficzna V R House. Fail. What the fuck. Dobra. Prawy, lewy. Jesteśmy z powrotem w systemie Windows. Witam wszystkich. Już włączamy.
Na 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 na. Dobra. No, przy mojej grze nie wystarczył. Na mi się wydaje, że jeden G T X tysiąc osiemdziesiąt na jeden miecz. Że po prostu ja za, za dobry w to jestem. Za zbyt przesadziłem. Ale mnie kurde boli łeb, jak się tak trzyma, wiecie, nie na brwiach, że tak powiem. Tak wiecie, że nie na głowie, tylko tutaj gdzieś na czole, to on tu tak jakby tak uciska i nagle tak głowa zaczyna boleć i to, to nie wolno tak. Turu, turu, tu, tu, tu. Dobra, najpierw włączmy V R. Tu się włącza, patrzcie. Mm. Dobra. Okej. No i co? Nvidia Funhouse, moi drodzy. A co, co się teraz już myślałem, że się uruchomiła na pełny ekran tym razem. Nie jest przypadkiem ten. Głośność za duża. No właśnie. Dobra, jedziemy dalej. Bo to było fajne. O, moje ręce. Tu, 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 tu. O, teraz działa, patrzcie. Idealnie, dobra. Przechodzimy do następnej. Przechodzimy do następnej. Przechodzimy do następnej. Dobra, to już żeśmy robili, to lepiej nie robić, bo się nam wy-, wywali cały... Uuu, bicie kreta! Czakamole.
Co się stało? Game over, czterdzieści dwa punkty. Nice. Woohoo! Dobra, następna gra. O kurde! A, ciu, ciu. Jak w Matrixie. Uhu! Dobra, to jest męczące. Przechodzimy do następnej gry i nawet nie jest super fajne. Uuu, ja! No i co, jeszcze coś? A tu jeszcze. Fajne. To mi się podoba, bo fajne, dobry jest feeling. Dobry jest feeling i celowanie, nie? Idealne. Ho, ho, ho. A wy chyba w ogóle gry nie słyszycie, tak mi się... A nie, bo ja włączyłem dźwięk z powrotem. No. Tu, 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 tu. <laughs> Uuu, jaka przygoda! Panie Willy... O! No. To jest easy. Mówcie mu mi jednostrzałowy Janek.
No. Chodź tu, koleś, dajesz co masz. Filiżanki, kubki. Easy. To było fajne. To bardzo fajna gra. W ogóle te pistolety bardzo spoko. A następna super fan. O! Turu, turu, tu. I to już jest koniec, moi drodzy. Credits. Tu, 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 tu. Da się wrócić, czy nie? Aha, bo to jest powtórka. I co? I znów od początku wszystko można? Oho. Coś jest z tym, tu jest coś z tą wersją, bo ona tak strasznie klatkuje. Hmm. No dobra. Spoko gierka, Funhouse taki, to takie demko, wiecie, żeby se Funhouse zrobić, nie? Funhouse.